Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. 7 październik 2022 rok, Matki Bożej Różańcowej. Łaska Boża, że o godzinie miłosierdzia znalazłam się w pustelni świętego brata Alberta w Kalatówkach w Zakopanem. I dziś właśnie chciałabym Was oprowadzić trochę w tym oto świętym, pięknym miejscu. Jestem przed bramą. Akurat tu znajdują się siostry Albertynki i zaraz przejdziemy, gdzie znajduje się chatka brata Alberta świętego, który w Krakowie mieszkał, pracował, a tu na weekendy przyjeżdżał, aby odpocząć i siły zaczerpnąć. I krótką trochę historię o nim. Zakopane. Tam dalej jest droga na Giewont, a tam się idzie szlak do braci Albertów. Braci Alberta w górę jeszcze 15 minut, a w dół do Kuźnic. Tak. I serdecznie zapraszam teraz do oglądania. Więc idziemy, wchodzimy tu przez bramę. Jest tu. I tu się też znajduje kaplica, którą też brat Albert wybudował. Tu są takie. Różaniec jest naszą modlitewną drogą. Idziemy, bo jak widzimy, tam na górze jest klasztor sióstr Albertynek i kaplica. A tu mamy kaplicę Świętego Krzyża, zbudowana w 1898. Chatka ze stylową celą świętego brata Alberta, zbudowana w 1901 roku. Należy do zabytków województwa małopolskiego. I jest to pięknie tu, gdzie warto tu powracać. Tu jest taka studzienka.
Tu zaczęłam przyjeżdżać, prawdę powiem, od 15 lat. Tu wzrastałam, tak w wierze i duchowo. W tym miejscu szczególnie też mogę powiedzieć, że dużo sił otrzymywałam. Upodobałam sobie bardzo to miejsce. Myślę, że to Ojciec Święty też Jan Paweł II tu mnie przyprowadził na pewno. Tak, jest taka droga. A tu jest właśnie kaplica. Ale za chwilkę tam, a tu jest właśnie tak do celi brata Alberta. Jest tu pamiątkowy kamień, gdzie Ojciec Święty Jan Paweł II dokonał beatyfikacji siostry Bernardyny Jabłońskiej i odwiedził tę pustelnię 6 czerwca 1997 roku na tysiąclecie świętego Wojciecha. I tam schodzi się właśnie do tej chatki, gdzie jest tak relikwia brata Alberta. On tam właśnie wypoczywał. Niesamowite miejsce. Tak. Tu jest taki pomnik, brat Albert i żebrzący człowiek. Ale jak... O, tu jest właśnie wizerunek brata Alberta. Witam serdecznie. Tak. Za chwilę wejdę. Tak to wygląda z tej strony. Tam jest okno, gdzie jest cela brata Alberta. O, tu są relikwie. Święty bracie Albercie, módl się za nami. Pomóż nam być dobrym jak chleb, tak jak Ty. To jest Twoje zawołanie. Być dobrym jak chleb. Teraz tu jest szyba, kiedyś tu była krata. Jego różaniec, sandały i takie miał łóżko. Tu odpoczywał, lampa na naftę. Tam jest takie palto, które nosił.
Tu za chwilę przejdę do Po co się niepokoić? Wszak Bóg w nas, a my w Nim, a poza tym wszystko tak mało znaczące. Prawdziwa cnota składa się z poznania Boga i siebie samego. Obraz Ecce Homo, który wymalował święty brat Albert, który był malarzem. Adam Chmielowski. A tu jest proteza. Replika protezy nogi świętego brata Alberta, który stracił w powstaniu styczniowym 30 września 1863 rok. Stracił lewą nogę. Tak. Tu błogosławiona siostra Bernardyna, święty brata. Powinno się być dobrym jak chleb. Tu pustelnia, zdjęcie. Tak wyglądał. Goście pustelni. Jedna szufladka. Tak, pustelnia na Kalatówkach po huraganie. Krąg przyjaciół z czasów studiów i życia artystycznego. Rodzina świętego brata Alberta. Święty Albercie, bracie Albercie, módl się za nami wszystkimi. Jeszcze tu są upominki. Tak, krzyż jest tajemnicą. Wymaga wiary. Krzyż jest światłem, które oświeca umysł. Szczęśliwy, kto mu odda serce i dostanie łaskę miłowania. Tu można się wpisać.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Pan Jezus zamknięty w tabernakulum i z tego miejsca błogosławi wszystkim na całym świecie i tym wszystkim, którzy będą to widzieć. I święty brat Albert niech pomaga być dobrym jak chleb. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Szczęść Boże i zapraszam wszystkich serdecznie do Kalatówek, do świętego brata Alberta w Zakopanym, do tego miejsca, gdzie naprawdę siłę można otrzymać. Amen.